Siemanko, siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj zrobimy sobie update rynku, więc zapraszam na intro. Tradycyjnie zaczynamy z CoinGecko, no i już widać od razu tą całą zieleń tutaj, ale dominacja Bitcoina czterdzieści jeden procent, Ethereum siedemnaście przecinek dziewięć procent, Ethereum Gas sto jedenaście Gwei. W ogóle wyłączają się powoli, e, serwisy informacyjne, jeśli chodzi o gaz, typu Gas Now i jeszcze ten drugi. Nie pamiętam teraz nazwy. Mam nadzieję, że CoinGecko zostanie przy wyświetlaniu tutaj tego gazu, bo no, warto jest znać ceny. Ja akurat już dużo swojego kapitału nie trzymam po stronie Ethereum, ale coś tam jeszcze jest. No i spójrzmy sobie na to. Bitcoin pięćdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery, bang! Ethereum prawie trzy i pół tysiąca. Cardano się tu wlecze. B N B czterysta czterdzieści dolarów, Solana prawie sto siedemdziesiąt, Polkadot bardzo fajna cena, myślę, że można się zainteresować. E, Terra dzisiaj miała swoje all time high. Sprawdźmy sobie. Szybciutko. Luna. Gdzieś ty była dzisiaj? Prawie, prawie na pięćdziesięciu dolarach była. Proszę bardzo. To Luna and Beyond. Sprawdźmy sobie, kto tu robi robotę na tym rynku. Szy-, Shiba Inu zerwała się ze smyczy osiemdziesiąt osiem procent. No nieźle. Ptaszki ćwierkają, że podobno Kraken tuż tuż. Mina Protocol też bardzo fajnie. Dogecoin widać, że tu goni za tą Shibą. No i Helium, Helium nieprzerwalnie praktycznie od samej wiosny, nie zważając na nikogo, dwadzieścia trzy dolary. Mamy jakichś przegranych? Axie Infinity, ale to proszę was. Wczoraj Axie zaliczyło swoje all-time high, także wybaczamy. Reszta też praktycznie nie wygląda tak źle. Wejdźmy sobie jeszcze na Crypto Bubbles. Tutaj akurat mamy miesięczny, weźmy sobie na tygodniowy. Pięknie, już jest bardzo zielono. Teraz sprawdźmy sobie jeszcze dniowy. Ta Shiba tutaj się wyłania. No ładnie to wygląda, ładnie mi się podoba. Widać, że zaczynamy odbijać. Widać, że ta stagnacja wakacyjna już się kończy. Dzisiaj mamy bardzo dużo newsów o Bitcoinie, więc lecimy. Wczoraj wyłączyli social media, Facebooka wyłączyli, Instagrama, Whatsappa też wyłączyli, a Bitcoin przebił w tym czasie czterdzieści dziewięć tysięcy. Twitter działał, YouTube działał, także wszystko ok. Nie wiem, nie zagłębiałem się w tego Facebooka, tam są jakieś teorie spiskowe i tak dalej. Ale co jest ważne, że Bitcoin, przebijając poziom pięćdziesięciu tysięcy dolarów, przebił również Facebooka w kapitalizacji rynkowej. Kapitalizacja Facebooka to blisko jeden trylion dolarów, a jak wiadomo Bitcoin buja się to właśnie między tymi poziomami tam. I wskakujemy do BeInCrypto. Bitcoin odłącza się od rynku akcji w trakcie październikowej korekty.
Zwykle podczas ruchów S and P pięćset była tutaj korelacja między, e, między właśnie akcjami a Bitcoinem, więc S and P od września traci ponad pięć procent od swojego all-time high, które było na poziomie cztery tysiące pięćset trzydzieści sześć. Więc mamy małą panikę na Wall Street, a Bitcoin generalnie przestał się tym przejmować i idzie swoją własną drogą. Według analiz Plan B nadchodzi pompa na Bitcoinie i Ethereum. Plan B to jest w ogóle gość, który opracował ten model Stock to Flow i muszę przyznać, że jego analizy zwykle są bardzo trafne. Zresztą spójrzmy sobie na Stock to Flow model. Polecam stronę Look into Bitcoin, tutaj możecie sobie pooglądać różne fajne wykresy, jeśli lubicie gapić się na wykresy. Zapraszam. No i mamy to. Widzicie, zaczynamy tutaj powoli odbijać. No i tak jak mówiłem wcześniej, bardziej mi to przypomina ten cykl niż ten tutaj, ale wiadomo, że każdy cykl jest inny, także zobaczymy, jak to się zakończy. Według tego modelu powinniśmy osiągnąć wycenę stu tysięcy dolarów, mniej więcej. I najgorszy scenariusz na koniec roku według Plan B to sto trzydzieści pięć tysięcy. Najgorszy. Tutaj była wzmianka jeszcze o Ethereum, który ma jakiś bardzo bullish fraktal. Jeśli chodzi o Ethereum, fraktal z dwa tysiące siedemnastego roku, który spowodował siedmiotysięcznoprocentowe zyski dla Ethereum, pojawił się ponownie w tym roku. Ten scenariusz może doprowadzić Ethereum do szczytów na poziomie trzynastu tysięcy dolarów w ciągu najbliższych sześciu miesięcy. Ten fraktal składał się z co najmniej czterech wzorców technicznych i co tutaj się składało na te wzorce? Stochastic R S I, e, Bullish Hammer, czyli taka formacja, normalny R S I i wzniesienia Fibonacciego. No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko może się zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Lecimy dalej. S E C wzywa Circle, emitenta stablecoina U S D C. Jest to drugi co do wielkości stablecoin na rynku kryptowalut. No i S E C chce tutaj się przyjrzeć ich, e, papierom, jakie mają zabezpieczenie na emitowanie właśnie tego stablecoina. Kiedyś pamiętam, że U S D C miało mieć audyt co raz w miesiącu czy coś takiego. No tutaj jednak idziemy pod lupę. Ale pamiętajcie, regulacje to jest coś, czego nie można w sumie ominąć, także niech oni sprawdzają, niech regulują, byle tylko nie za bardzo stopowali rozwoju całej technologii i wszystko będzie dobrze. Dobra, wbijamy teraz na Terra Newsy. Jeśli szukacie informacji o ekosystemie Terra, to zapraszam na terra info kropka p l.
I tutaj mamy oficjalny airdrop od protokołu Valkyria. I tutaj mamy tabelkę, jak ten airdrop będzie rozdzielony. Jeśli chodzi o osoby stakujące Lunę, to będziemy mieć tu pięćdziesiąt milionów tokenów od Valkyrii do rozlosowania pomiędzy osoby stakujące. Poza tym regularne airdropy będą się pojawiać co dwieście tysięcy bloków, czyli mniej więcej co dwa tygodnie. I te tokeny można już farmić na platformie Pylona. No i news praktycznie dnia, bo Galactic Punki są już dostępne do handlu. Nie wiem, czy udało Wam się coś kupić w piątek, czy w sobotę? W sobotę chyba. Ja sobie zakupiłem, e, dwa punki, chociaż szkoda, że nie kupiłem trzech w sumie, bo w tym momencie podłoga cenowa to siedemdziesiąt jeden lun. W public sale'u, e, mogliśmy sobie kupić takiego jednego kryptopunka za trzy luny, także no, jest dobrze. Do tego widziałem, że Karma pisała na swoim Twitterze, że top seller przytulił dwa i pół tysiąca lun za swojego punka. Także no naprawdę grubo. Punkami można handlować na random earth kropka i o. No i tutaj widać, że mamy siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwie luny, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, no i tak dalej. No, tutaj są już po sto osiemnaście, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście. Także całkiem spoko. Niedługo jeszcze będzie sprzedaż N F T-ków Luna Bulls, ale whitelista już jest zamknięta. Właśnie dzisiaj była. Ja tam sobie jeszcze kupię ze dwa. A, no i chciałbym Wam przypomnieć, że za dwa dni rusza ten, e, Launch Pool Beta Finance. Dwa dni i czternaście godzin dokładnie, także przyszykujcie swoje B N B. Możliwe, że trzeba tutaj będzie coś kliknąć, zaakceptować tą subskrypcję lub coś takiego. No i konkurs od Kutum również kończy się za dwa dni i osiem godzin. E, pamiętajcie, żeby zrobić sobie ten obrót. Tutaj, tutaj jak się zalogujecie, to będzie Wam pokazywać wasz obrót, ale ten obrót jest aktualizowany co trzydzieści dni. Także nawet jeśli pokazuje Wam tu zero, to i tak powinniście się zakwalifikować. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na poprzednie wideo. Quizy, airdropy, launchpady, coś takiego. Aha, no i w ogóle jeśli nie macie jeszcze konta na Binance, to zapraszam sprawdzić linki w komentarzu, bo z mojego linku referencyjnego dostajecie zniżkę na dziesięć procent fee transakcyjnego. Także z mojego linku każda transakcja o dziesięć procent taniej. I wiele osób do mnie pisze ostatnio, że jest problem z przesyłem Luny.
No bo jeszcze te scentralizowane giełdy nie zrobiły update'u do Columbusa piątego, więc nie można wysyłać Luny ani U S T, e, po łańcuchu Terra. Więc co należy zrobić? Wchodzicie, znajdujecie sobie tutaj tego gościa na YouTube, on to ma różne poradniki. Wchodzicie sobie na playlisty i znajdujecie playlistę Terra Luna. Tutaj macie w sumie dwa wideo. Pierwszym wideo będzie tutaj numer pięć, Bridge Terra Money, jak konwertować tokeny z sieci Ethereum na Terra i Binance Smart Chain. Kolejnym przydatnym wideo może być tutaj, jak dodać U S T anonimowo z naszego MetaMask po sieci Ethereum, Binance Smart Chain Wallet na Terra Station. No wiadomo, o co chodzi. Po prostu musicie się zaznajomić z tym bridge'em na Terra i wierzę, że na pewno znajdziecie odpowiednie rozwiązanie. A tymczasem dzięki wielkie za uwagę, zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. Dzięki wielkie, pozdrówki, pa!